To siema w kolejnym odcinku z Jedi. Teraz gra powinna lepiej chodzić niż od ostatniego odcinka, bo coś się zmieniałem w ustawieniach. Ty nie da się wejść? Da się, no właśnie. O kurwa, ty to nie było przecież zrobione? No, nadal chujowo chodzi. Ale to może dlatego, że dopiero co odpaliłem. No ale wiadomo, i tak powinna lepiej działać. Oj. <laughs> Tamci się sami zajebali. Zajebiście. Git. Ty no jak idealnie, o. Teraz będzie strzelał. Cyk. I zapierdolimy go. Ty bez tymów. Ale za to dużo mocy, nie? Widać, że jednak postęp trochę lepiej mi się gra. Znaczy jestem lepszy. A jeszcze ci.
Hej, mały! Z tym!
Tacy ninja, jak z tej gry, jak to się nazywa? Runner? Nie wiem, oni mi się kojarzą z tym. Też tacy kurwa dynamiczni. Albo to w samym Cyberpunku byli? Takie właśnie jumpery. No i zabity. Gdzie mamy iść? No strzelaj sobie, strzelaj ziomek. Nie mogę mapy, mogę. No tutaj, dobrze. Poszedłem, o, tędy na górę, a oni się odpalili. Zabiłem? Zabiłem. Jeszcze tylko ten. O, dostałam, ty, to była ona. Cyk. O kurwa, bliżej. Zabiłem. No, dławię, dławię, zajebiście. O tak. Gdzie mamy iść? Tutaj? Tam jest coś niby. Ale ja bym powiedział, że tu bardziej. Ty no, ty jeszcze nie wstałeś? Bo wstałaś w sumie. O kurwa.
Potrzebuję pomocy, mały!
Ja bym powiedział, że tu. Tylko jak tu skoczę, to pewnie zdechnę. No i mam nawet czerwone pokazane. Więc raczej nie. Pójdziemy tutaj, w tę stronę. Tylko jak tu skoczyć? W miarę sensownie oczywiście. Tam, tam i tam chyba tak. Można tu jakoś tak w miarę łagodnie zejść? Okej, tu złapiesz się, złapiesz. Tędy i tędy.
Teraz tam. To są te skurczybyki, co na hita ściągają. A nie, nie, na szczęście nie. Ale widzę, że są wytrzymałe, to nie chcę się z nim bić. Nie ma co ryzykować. O kurwa. Chodź, chodź. Chodź, moje zwierzątko. No, ty. Gdzie tam jest? Trzeba tu wejść pod górkę, a będę się ślizgał, więc trzeba na nim. Chodź, chodź. Dawaj.
Kobo znasz jak własną kieszeń, prawda?
Jak głupio on wygląda, jo. Ty, niebieski blaster, dziwny, ale... Czemu nie? Dawaj, idziemy pod górkę. I... Aha, my tu byliśmy. Czy nie? Dobra, zwierzątka. Znaczy nie zwierzątka, tylko roślinka jest. Idziemy dalej, tędy. Tu się to jest skrót? Skrót. Odblokuje się go. Ciach. I z tego. Oj, oj, oj. <laughs> Boże święty, jakie to jest OP. W jednej gierce też takie to było. Chyba bicie się na konie, czy w Wiedźminie?
BD, z tym!
Ja nie mogę mocy używać. A, już sam siebie zabiebał. No tak. Jak ten gorący mel, taka gra była, pamiętam, w tym.
Uważaj na siebie, słyszysz?
Czym w Madagaskarze dwójce, w grze, tam pod koniec.
Oddychaj.
Kurde, te gry dla dzieci zajebiste były, szczególnie auto. W sumie bym sobie w nie pograł. Chociaż czy sobie psuć wspomnienia? Nie, no pograłbym sobie.
Trzeba iść dalej.
O, tu jest mój ziomek. Dużo ich tu. Jeszcze nie zdech. Dawaj, strzelaj, stary. Wolałbym, żebyś strzelał. Tędy. I tu jest jakiś druid. Nawet dwa. Git. Spokojnie, chillować bombę. Niesamowite. Ty no, dwa kufle, ale te kufle są akurat 330 ml. Ale no na przestrzeni, nie wiem, 10 minut wypiłem. No to i tak, pół litra, nie? To gorzej niż na siłowni.
Tam to się kurwa pije. 3 litry czasami. Boże święty. Przy jakimś takim 2,5 godzinnym treningu. Ajajaj, leje się zielona woda, aż w sumie wlewam, a nie leję, ale leję też. Chociaż to bardziej przy jakimś cardio. Przy siłowym nie aż tak. Chyba że to przysiady czy martwy ciąg, no w leg dayu głównie. No jeżeli w górze. Uuu, jak wszystko idzie gładko, zajebiście. O, tu skrócik odblokowany, tak? Tak, dobrze, Kal. Porzucamy sobie znowu, co nie? O kurwa! Jestem w śmietniku. O, jeszcze jakiś bosik. Po to...
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Several days later.
No i zaczynamy od nowa. Git. Tam się coś zacięło mi oczywiście. Kurwa, tu miałem parta, bo puściłem akurat. No i zajebiście, patrzy na ten język. Dawaj, skaczesz. Ja pierdolę, nadal ten język wyciąga. O, dziabnął. Zajebiście.
Tu jestem mały!
O, nie było tego ataku. Zajebiście.
Jest! Kurwa, mam to! Jest! Jest! Udało się! Ogdo bogdo, ty kurwo jebana! Legendarny wróg pokonany. Zajebiście. Jest. Co tu jest? Proszę, żeby coś było. Z tym chociaż. 15 punktów mocy. Co to jest, ty? Ja pierdolę. O, poncho stare. To jest zajebisty akurat prezent. A co tu jest?
Popatrz na to.
A tu?
Osądza mnie.
Co? Nic nie mówię, okej. Skrót odblokowany. Jest, jeszcze przed 21. Mamy to, kurwa, mamy to. Zajebiście. 100 śmierci ponad na niego. 3 godziny.
Oddychaj.
Nie, czekaj, ile na niego grałem? Teraz godzina. Półtorej, czyli 2,5. 4 godziny. Ja pierdolę. Siema. Dobra. A, jeszcze jedno sianie jest dodane chyba. No to od razu jest. Też lekko zmieniam pozycję. Git, git. No. Co? Nie, nie, nie. Ja tak nie chcę grać. Nie, nie, nie. Ja tu muszę wyjść. O, nawet skraszowało chyba grę. Jedi Survivor? Nie, nie, nie. Ja tak się nie bawię. W sensie, tu powinien być boss, tego nie ma.